Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Emil z kanału emstarcraft. Słuchajcie, Heart of the Swarm, um, po raz kolejny Terran w moim wykonaniu, e, jako że nie mogę streamować, a mam tą wewnętrzną potrzebę e, pokazywania tego, co odstawiam, no to dzisiaj e, będziemy sobie tutaj pogrywali Terkiem po raz kolejny. Dlaczego Terranem? Bo aktualnie jest to mój najgorszy, to jest moja najgorsza rasa w Heart of the Swarm i tu nie ma co ukrywać e, tego, i więc dlatego Terek. Dlatego Terek. Terran tutaj w tym momencie na kogo? No Terran na oczywiście Zerga. Spróbujemy zagrać z większą ilością e, latających upierdliwych rzeczy, czyli Reaperów. Spróbujemy, obowiązkowo spróbujemy zagrać. No może nie proxy Reapery, bo to nie ma sensu, ale jakieś Reapery na pewno. Jeżeli przeciwnik zagrał teraz Fast Expand, to jest ta nadzieja, że coś ciekawego dałoby się radę wykombinować i tutaj zrobić. Niewielka, no ale jakaś tam oczywiście będzie. Mhm. No ale ty miałeś skautować, mój przyjacielu. Dlaczego nie chcesz? O, jestem, powiedzcie, wiecie co, jestem troszeczkę zmęczony, jestem po sześciu godzinach harto, po sześciu godzinach tego cholerstwa. Co ja odpierdzielam? No co właśnie widać, że ja coś dziwnego odpierdzielam. Niech będzie na dzień dobry gaz. A już jak się robi, to niech się robi. Bo odpierdzielam coś dziwnego. Jeden gaz chyba powinien tutaj wystarczyć, prawda? Czy nie? Nie, no jeden powinien wystarczyć. Potem może kolejne raksy i z dwóch raksów spróbujemy coś zrobić, to będzie taka fajna odskocznia. Tu go nie ma. A właśnie, zmienili chyba to już w Heart of the Swarm, czy nie, że jest tylko i wyłącznie cross position. Eee, właśnie tak się mocno zastanawiam, jeżeli tak, to może być ciekawie. To może być bardzo, bardzo ciekawie, jeżeli to jest tak zrobione, jeżeli będzie... Są, są chyba tylko już crossy teraz, jeżeli się nie mylę. Ale mogę się mylić, chociaż wydaje mi się, że się nie mylę pod tym względem. Więc wydobywamy z dwóch tych i cross only, cross only. Niech więc Reaper się sztuk jeden szykuje tam. Okej, facet nie wie, co się dzieje, więc jeden Reaper w drodze. Eee, tutaj dajemy to. No ciekawie to wygląda. Dawaj, dawaj, dawaj. Music mnie wkurza, jak nie wiem co. Więc music wyłączony. Kolejny Reaper. Okej, a gdzie jest sound? Włączmy dźwięk. Heh. Okej, jest jakiś dźwięk. Dobrze. To jeszcze jeden Rax. Jeszcze jeden dajemy. Hello. Siemasz, szefie. Co u ciebie? <laughs> Wiem, jestem wredny. Okej, gaz mi w tym momencie już nie jest tak mocno potrzebny.
Mm, więc on tam gdzieś się zbiera. Moje Reapery również się zbierają. Eee, jest pierwszy. Okej, ten niech sobie wyjdzie. No, gdzie jest D? Okej. Okay. Gdzie ja mam te T? O, tu są. Zobaczmy, co się tu dzieje. Na tego poprosiłbym tu grzecznie. No i tak to wygląda. Okej, wyskoczmy naszymi Reaperami. I zacznijmy się... U, roache. Niedobrze w takim razie, jeżeli są roache, ale to nie jest żaden problem. Mm, Command Center. Okej, siedzimy w środku, to jest cudownie. Jest szansa, żeby to rozwalić, no i teoretycznie jakaś jest. E, no nie ma co, ale to jest tylko teoretycznie. Zamknijmy supply depot, dostawmy bunkier może u góry, bo ja nie jestem, ja sam sobie nie wierzę. Okej. Niech oni przeskoczą tam, a ten niech ucieka, a tego się pozbywamy. No i teraz, jak już mówiłem, potrzebuję tych i to dużo. No tak, to akurat nie jest idealna sytuacja. Wbijamy się. No i teraz lecimy zabawić się dalej z ekonomią. No trzeba się przebijać przez sam środek. Jak widzicie doskonale. Nie no, Reaper jest imba. Wow, do tyłu. Uciekamy, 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 Reapery, uciekamy, Reapery, uciekamy. Reapery to battle. A na dwa strzały to jednak jest to. No i Reapery są ogólnie rzecz ujmując bardzo ciekawe moim zdaniem. Ale to jest tylko moje zdanie. Okej, on tutaj się na coś szykował. Dajmy to tutaj. Ci się podleczyli, więc zaraz nimi wylecimy. No i spróbujemy się wbić jeszcze raz. Z tej strony. O, kurde, roache już są. Ale dobra, jest nadzieja. O, mam tego gorzej trzymającego się.
Okej. No już tylko dwójka została, szkoda trochę, ale to nie zmienia faktu, że dalej możemy się pobawić. Tyłem damy radę, damy radę. Więc ogólnie rzecz ujmując, mi się Reapery podobają. I to nawet bardzo mi się podobają. To, że nie mam gazu, to już szczegół. To, że jestem totalnie w plecy z ekonomią, to jest również szczegół. Szczególik, szczególątko. Kogoś by to interesowało. Taka sytuacja. No jest na razie dobrze. Mogło być gorzej. Mogło być dużo gorzej. Dobra, jest tragicznie, szczerze powiedziawszy. Spróbujmy się to już zawolować na przyszłość. Hmm. Tam. Tam. Param, pam, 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 pam. No i cały czas. Och, Stimpaka nie dałem, ale ząg ze mnie totalny. Co ciekawe, on jeszcze do mnie nie wychodzi, ale mi to też nie przeszkadza. Mi to wcale nie przeszkadza. Um, Okej, okay, dorzućmy tego tutaj, tego tutaj, E, A, o, za mało gazu. No to moim zdaniem E jest najważniejsze teraz. A na A przyjdzie czas. No jak już mówiłem, dla mnie jest ważne, aby się nie dać przyblokować. To jest... No jest, jest ważne. Zobaczymy, czy on ma tą ekspansję. To mnie mocno zastanawia. Czy jest expa. Fajnie, że Reapery się teraz leczą. Nawet bardzo fajnie bym powiedział. Dawać mi czołg. Możemy za chwilę zrobić jakiś pierwszy push. Ekspansja jest z jego strony. Good, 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 good. Dobrze, cieszy mnie to bardzo. E, wiecie, co ja wam powiem? Że chyba czas zrobić wyjście do niego. E, dajmy tutaj A. Poprodukujmy trochę tych, tych. E, I V armory. Gdzie jest V? V, no V armory! No armory! V armory, no. I dlatego wszystkiego będziemy przyjmowali ekspansję. No i myślę, że możemy mimo wszystko już wyjść całą naszą armią. Oj. Uciekam, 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 uciekam. Ale on chce tutaj wyjść na mnie, tak? Poczekać. Okej, żaden problem. Więc wyjdźmy tutaj. O, roache, roache, roache. Para, pa, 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 pa. O, pięknie, to jest dobry moment. W sumie to ten ma podejść tam i się rozłożyć może. No nawet nie musiał. No i po raz kolejny wpadamy tutaj w tak zwane wydobycie. To musi być mega upierdliwe.
Okej. Gdzie są te roache? A, są. Okej. Dobra, nie jest źle, nie jest źle. No dobra, jest źle. Ale mogło być lepiej. Co jest fajne? Mam, mam ekonomię, bo mam ekonomię. Trzecia baza w drodze, bo jest w drodze. Ja nie wiem, czy on wie, że ja mam tą trzecią bazę. Chyba nie wie chłopak, że ja mam trzecią bazę. Eee, więc no, mogło być gorzej, mogło być o wiele gorzej, ale jest fajnie. Dlaczego nie mam? A, bo Spin Geyser mi zabrakło. Eee, więc zrzućmy kolejne raksy. Niech będzie kolejna tutaj trójka. Ach, zniszczył mi gaz. Nie wiem, dlaczego on się nie próbował przebić przeze mnie, ale to mnie naprawdę nic nie interesuje. To jest jego problem w takim wypadku, a nie mój. Trochę dużo tego, co nie? No troszeczkę. Tyci, tyci. Ciut za dużo. No ale ta ekspansja kolejna jest już w drodze, to jest ważne. E, gaz, gaz, nie gaz, a tu minerały. E, Okej, niech to się wszystko zbiera. Poprosiłbym tutaj reaktor do tego wszystkiego. Do obrony też byłoby fajnie. No nic, do obrony nic się nie chce zrobić. Trudno się mówi. A dlaczego ja nie mam tego? Co? Piątka, a tutaj szóstka. No idziemy jeszcze raz w takim wypadku. O, no tarcza by się przydała mimo wszystko. Tarcza to fajna rzecz. Mhm, tak. Tego też damy i teraz wszystko idzie tu. A w szczególności to idzie tutaj. Uuu, supply depot by się przydało. Okej. Rzućmy jakiś skanik tutaj. Okej, ładnie się chłopak zastawia. No nie ma co, nie, nie, nie ma co ryzykować. Prawda? Ciekawi mnie coś innego tutaj cały czas. Dlaczego on non-stop gra to, co gra? I nic innego nie wykombinował.
No, spadaj, szefie. Chodu! Na Stimpacku chodu! <laughs> Rozstawiamy tą armię jak się da tylko. Bierzemy jednego tego, ładujemy go do medivaka. Okej, rozstawiamy czołgi. Przydałaby się ekspansja w sumie. Nawet ze dwie. No i dobry drop nie jest zły. Ale mam lagi straszne, tragedia jakaś. No i teraz cała reszta mam wpaść tam. Udało się zniszczyć, co miało się zniszczyć? Udało się zniszczyć. Świetnie. Zostałem tylko jedną faktorkę, ciut więcej by się tego przydało, ale trudno się już mówi. Wiesz, co było? To, co poleciało na mnie, to był tak zwany fungal. Tylko że fungal nie jest już imba. Nie wiem, czy wy o tym wiecie. Już dawno powinien był przejąć środkową ekspansję, to jest raz. Kolejne raksy to dwa. A myszka mi nie działa tak jak trzeba. Ze dwie faktorki. Rzucamy skan, żebym tutaj nie dał rady nic wykombinować i się rozstawiamy. Ale ty to jeśli możesz, to wracaj. Mi tutaj. No i jest ogólnie rzecz ujmując świetnie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie, tu jest źle. Upgrade'y. Czy ja pamiętam o upgrade'ach? Pi razy drzwi. Cały czas mam za mało gazu. Czemu mam tak mało gazu? <gasps> Dlatego mam tak mało gazu, bo nie wydobywam go. To dużo tłumaczy. Nawet bardzo dużo tłumaczy. No ale niech moja armia to teraz będzie na tyle sympatyczna i miła i się mimo wszystko gdzieś tutaj wycofa. Nie wiem, po co ja skan rzuciłem, to było totalnie niepotrzebne. To tu, ci tu, szóstka tu. Supply depot. No i w końcu oni się przydadzą do czegoś.
Okej, i idziemy do złota. Idziemy w takim wypadku do złota. Ale co ja mogę zrobić? Wiecie co, ja spróbuję tutaj zagrać ghosty. A dlaczego ktoś chciałby się zapytać, Emil, ale czemu ty grasz ghosty? Bo mogę, to jest jeden z podstawowych tych, a dwa, dlaczego by nie? Um, ja kazałem tutaj wszystkie, całej armii mojej iść chyba. Mutale, to jest ciekawostka. W takim momencie, że facet postanowił sobie zagrać mutalami. Mm, no to jest jakiś switch, tylko popełnił parę błędów. Przede... A, otwórzmy się. Przede wszystkim pokazał mi, że idzie w mutale. Więc to już mnie tak mocno nie, nie razi. Zostawmy się. Tutaj dajemy tego. Do tego wszystkiego dajmy wieżyczkę jakąś, co? No to jest dziwne, co on zrobił. W ogóle moje czołgi są dziwne, że one tak stoją. Ale to już tam szczegół. Yy, tylko jeden ten, to też jest ciut mało. Wow, czy ja... Co my tu mamy? Eee, mutaliski niech spadają. Dajmy tutaj resztę tego. No tu jest mały problem, nie ma co ukrywać. Nie wiem tylko czemu on cały czas próbujemy tutaj atakować, ale to też mnie dużo nie obchodzi. Teraz rzućmy trochę tych. A wy gdzie? Jezus Maria. W sumie to ja mogę coś zrobić jeszcze tak za chwilę. Nie ten. Tak, tak, wiem, mam niezłe nadwyżki. Zdaję sobie z tego sprawę. Dorzućmy jakieś tory. A, nie mam takiej możliwości. Okej. Więc ja to wam powiem tak, że czas ruszać. Wow, ale piękny fungal. To trzeba przyznać.
Uciekamy, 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 uciekamy. A to są czołgi rozstaw-, nierozstawione. A. Ale ze mną jest dupa żołędna. Wybronię się, wybronię się, wybronię się. Wow. Nieźle. Uber fail, a i tak wyszło. Czyli co? Czyli Terran imba. Ktoś może powiedzieć, Emil, ale dlaczego tak grasz? Dlaczego tak kaleczysz tą grę? No słuchajcie, przede wszystkim ją kaleczę, bo mogę i lubię. To jest raz. A dwa, po prostu, bo tak, nie umiem grać Terranem i tu nigdy tego nie ukrywałem. Co jest z tym plus jeden? Okej. Ale zaraz na nadrobimy straty, które były. Nadrobimy, niczym się nie przejmując. Trochę gazu. Wyślijmy co niektórych do gazu, bo do gazu jest fajnie. Znaczy ja wam tego nie mówiłem, jakby ktoś chciał się pytać. Te miny myślę, że mogą być spoko zagrywką. Jest ta Ninja Expa? Nie ma Ninja Expa. No to słuchajcie, no o czym tutaj my rozmawiamy? Tak naprawdę. No już jest wygrana z mojej strony. Mhm. Przenieśmy ekspansję. Jedną tu dajmy. Tą dajmy tam. I tą z maina też przenieśmy. No w sumie możemy. Jeszcze jakieś tu nie mają tego. To co za problem? Ja nie widzę problemów żadnych. Więc co? Zobaczmy, co on tam szykuje dla mnie. Pff, luzik. Ale się szybko pozbyłem tych minerałów. Boże, jedyny. Do tego wszystkiego wiecie, co ja bym zrobił? Całą sieć zabezpieczeń. Czyli rozstawiamy mu command center pod nosem, bo to już jest moment, w którym możemy trollować. Jak najbardziej, tak mi się przynajmniej wydaje. I trolujemy. Dobry trolling nie jest zły, jakby ktoś chciał wiedzieć. I uważam, że mój będzie wyśmienity wręcz. <laughs> No, nawet nie muszę nic mikrować chyba. Nie, ewidentnie. W takim momencie nie muszę mikrować. Nie da się ukryć, iż mikrowanie jest zbędne. G G! Emil wygrywa, Emil jest zarąbisty. Yy, nie powtarzajcie tego w domu, bo to chyba nie warto. Do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu. Cześć!